Jak to fajnie, Kasia, jest się spotkać, nie? Na takiej fajnej wakacyjnej kawce. Proszę bardzo, no to ciach. <laughs> Proszę bardzo, częstuj się. Proszę bardzo, czym chata bogata, proszę bardzo, weź paluszka. Nie chcesz paluszka? Gardzisz moim paluszkiem? Proszę bardzo, ja lubię paluszki. <laughs> Święta czy nie święta, no na każdą okazję zawsze kupuję paluszki. <laughs> Weź paluszka, proszę bardzo, weź paluszka! Nie chcesz, proszę bardzo, to kawy też nie będziesz piła, jak nie, to nie. <laughs> Żartowałam. No napij się tej kawy. <laughs> Fajnie, Kasiu, wyglądasz, widzę, że tak jesteś ometkowana, że aż po prostu razi w oczy, aż po prostu bije. <laughs> Ja też się wystroiłam. A Kasia, gdzie kupiłaś tą sukienkę? Mhm. W Zarze, fajnie. <laughs> A ile dałaś? E, tak z pięćset złotych. A, siedemset dwadzieścia złotych. <laughs> Drogo, niedrogo, zależy. <laughs> Jak gdzie się ubieram? A, wiesz, ja to jak zawsze skromnie. <laughs> Skromnie, ale z wyczuciem. <laughs> Pij proszę, pij tą kawę, Kaśka. Pij kawę, proszę ciebie bardzo, bo wystygnie. A ja na pewno następnej ci nie zrobię, absolutnie. Gdzie ja się ubieram? A, jest taka sieciówka, nazywa się S S. <laughs> Nie znasz jej? A, taka, za darmo dają. <laughs> Kasia, albo śmietnik, albo szmatland. <laughs> Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, czy co tam, no nie wiem. No dobrze, Kasia, a teraz najlepsze. Przygotowałam deserek. <laughs> Od wyboru do koloru, proszę bardzo. Może e, szparagi, czy, czy, czy co tam, zieleninka. Co prawda jest zamrożone, no ale taki skwar, więc szybko się odmrozi. Proszę bardzo. Kalafiorka może. Zjesz kalafior, Kasia. Nie będziesz mi wybrzydzała, proszę bardzo. Zjesz kalafiorku. <laughs> Brukselki jeszcze mam sam. Zdrowo, sam zdrowo, kolorowo, proszę bardzo. Kasia, będziesz to jadła. A jak nie chcesz jeść, to proszę bardzo, nie będziesz jadła. Więcej dla mnie. <laughs> Wiesz co, Kasia, wydaje mi się, że w tej chwili powinnaś iść teraz już do domu. Po prostu mnie zdenerwowałaś, a jak ktoś mnie denerwuje, to proszę bardzo. Tam są drzwi. Tam są drzwi, Kaśka.